Dobra, słuchajcie, to jeszcze zobaczymy. Eder chce, myśmy tylko tak przeskipowali to. Słuchajcie, teraz tak, bardzo ważna rzecz. Ogłaszają, moi drodzy, Hitmana 3 VR Reloaded. Z tego, co wiem, to na oficjalnym kanale nawet Hitman, moi drodzy, się to pojawiło, jest oficjalny. Trailer dwuminutowy 3D Hitman 3 VR Reloaded gameplay. I teraz tak, co jest bardzo ważne, zanim to zobaczymy, jest to, moi drodzy, ekskluzywna gra na Meta Quest 3, czyli najnowszej generacji gogle od Meta, czyli Oculusy, i będzie kosztować $30. Cena nie jest kosmicznie wysoka, ale, moi drodzy, jest tu tak, Reloaded zawiera dual wielding, czyli no, jak to się mówi, dwuręcz, czyli będą dwa kontrolery obsługiwane jako dwie ręce osobne. Nowy art style, czyli nowy styl graficzny, overhauled user interface. Nie wiem, co to znaczy overhauled, czy przebudowany, czy przerobiony całkowicie user interface i nowy styl poruszania się, nowe opcje oraz więcej, tak? I teraz tak, dla tych, którzy myślą, że to już było, to im się kojarzy z taką grą jak Hitman VR. Dla tych, którzy mówią, to już było, im się może pomyliło z, uwaga, DLC do Hitmana 3, który wtedy portował to na VR. Bardzo negatywnie oceniane, 25% pozytywnych recenzji tutaj na Steamie. No i generalnie piszą, że okropne są doznania, jeśli chodzi o VR. Komentarze są różne, ktoś napisał, że this game is crazy, że bardzo złe są, moi drodzy, odczucia, gdy się gra, czyli po prostu jest źle zrobione to i bardzo źle się gra. W skrócie. Teraz zobaczmy, moi drodzy, to, co oni stworzyli. Mając na uwadze to, co było tu opisane. Nowy art style, user interface i w ogóle super. Uwaga. Meta Quest 3. To chyba ci sami robią, tak? Tak, to robią ci sami, co zrobili tamto i tak było zhejtowane.
I see you in the shadows,
Jest jakaś... Czekajcie. Ja nie wiem, czy tą muzyczkę mogę w ogóle puścić, czy ona nie jest DMCA. Nie wiem, może można, może nie. Uwaga.
silent and sure, still as death,
Słuchajcie, co to jest za styl graficzny? New art style. No, niezłe to jest.
waiting for your moment
No, na razie to są tylko takie, nie ma pokazane, jest z trzeciej osoby, tak?
until that
Czyli nie widzimy. Jest w końcu Hitman. Tak, jest Hitman.
You are Agent 47.
No i dobra.
Acquire
Przypominam, że to wychodzi w 2024 roku na najnowszej technologii gamingowych okularach Oculus Quest 3. Przepraszam, Meta 3.
your target. Take control. Go anywhere.
Mhm.
Become anyone.
Ile tu było? 15 FPS-ów? Co tu się dzieje? Pokaż.
Become anyone.
Ja
Strategize.
Nie no, nie no.
Improvise. And execute. Your choices. Your weapons.
To trzeba komentować.
Your world in your hands.
Co? Co to jest za styl, moi drodzy, strzelania? Ta broń lata jak w jakimś Roblox, w jakiejś grze sprzed 10 lat. Patrzcie to, patrzcie to.
Hands.
Patrzcie tą broń. Gra o zabijaniu, gdzie się strzela i używa broni.
Your world in your hands.
Ma gunplay po prostu tak okropny, to jak cię ma zachęcić do tego?
Go in while guns blazing, or stay concealed.
Ta broń lata, jakby była z papieru.
Be creative. Everything is a weapon.
To w ogóle jak Hitman nie wygląda. No właśnie, i teraz tak, nie pokazują w ogóle na trailerze, bo pewnie nie chcą, żeby ograniczenie dostało. Nie pokazują, co się dzieje później, czyli nie widać impaktu, jeżeli on strzeli, jeżeli on walnie go siekierą, czy nóż mu tutaj od tyłu. Czy coś się dzieje, czy jest interakcja, czy jest tak jak w Blood and Sorcery, że na przykład, nie, co jaki Blood, Blade and Sorcery, jakie Blood, że ten miecz tam wchodzi gdzieś, że przecina, że jakaś krew tryska, coś, cokolwiek się dzieje. Pewnie nie ma nic, tylko po prostu upada.
The global elite feels safe,
Nie no, tutaj się wbiło w chłopa, pokaż. Aha, tu, czekaj. Prędkość? Leci. <laughs> Fajne. Dobre, coś tam było.
but no one is untouchable.
Pre-order now. Czy wy, moi drodzy, zamówilibyście to po takiej prezentacji? No ja już 3 zamówiłem kopie.
And execute.
I teraz porównajcie sobie grę, moi drodzy, która kosztuje chyba połowę tej ceny i wyszła 6 lat temu. Patrzcie to. Tu tylko <laughs> ja nie umiem tego robić. No. No i to jest gra, która wyszła 6 czy 7 lat temu, nie? Tu jest gameplay VR Hitmana 3. Ale to jest to, jak Hitmana 3 zrobić na VR. No, ale to nie jest ten, którego teraz trailer oglądaliśmy. To jest ten poprzedni sprzed 2 lat. Ej, no to jeszcze nawet, to nie jest tak złe, aż pokaż. Pokaż ten łeb.
No i to jest problem właśnie, że ta gra jest grą nie dla dzieci, bo jest o zabójstwie, ale to jest wszystko takie ugrzecznione, że tu się nic nie dzieje. Że tu nie ma ani krwi, ani no nic, no on upada, on dostał po prostu interakcję i upadł, nie? A, to jest autonamierzanie, czyli ty mu w głowę namierzasz i zawsze trafisz. Pokaż? To też ciekawe. Ale to akurat fajne było. Co tu było? O, linka, pokaż. Okej. Okay. To jeszcze, ej, no to już jest git, nie? Tu się coś dzieje, była jakaś interakcja. On coś tam zaczął kurde, dusić się, coś się działo. Linka, skakanka, jak to mówi Klocuch. No dobra, no to okej, ale to, czyli te wszystkie takie z bliska są okej, ale te wszystkie z daleka, no to tutaj jest średnio. No z tą bronią to ja nie wiem. Pokaż tą broń. Aha, oni to tak rozwiązali, że to jest laserem podświetlane. No ale to wygląda po prostu dużo lepiej niż to, co ma wyjść. To wychodzi na to, że to nie było aż takie złe, ten Hitman 3. Nie wiem, ale no to tutaj to się pokazali, nie? To ja nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. W ogóle ten styl graficzny nie pasuje do Hitmana. On jest taki... To wygląda jak darmowa gra albo gry takie dla młodszych. Tu nie ma cieni, nie? Tu się nic nie dzieje. Tutaj jest...
And execute. Your choice.
Ale właśnie, i to jest problem. Czemu on pokazuje, że on kluczem? Gdzie są ikoniczne? Duszenie w rękawiczkach właśnie. Skakanka, żeby była. Pokazane... No kurde, no dla... No... Patrzcie, co oni w tym trailerze pokazali. Że kurwa są beznadziejne kolory i że chłopy, że jest element, rozumiecie, że śmieszne. Że śmieszne, bo chłop na skórce od banana się, moi drodzy, wywrócił.
Your choices.
Ale jaja, Benny Hill, tu podstawcie jakieś odgłosy, jak się śmieją. Nie no, gunplay jest okropny. Gunplay jest chyba gorszy od darmowych gier w ogóle na VR, na VR czacie i tak dalej. Nie no dobra, nie wiem. Albo trailer jest zdupiony, albo ja jestem nienormalny. Czy w tym momencie możemy powiedzieć, że rynek gier się rozwija? Rynek gier jest rynkiem, który... <laughs> Nie mam pojęcia dlaczego, ale chyba doznał już przesytu i nie wychodzą żadne fajne gry. Po prostu nie wychodzą. Wychodzą gry, w które później multi gra na live'ie, bo ktoś stworzył ją i chciał za nią $10. To są takie te gówno horrory jakieś, tam się krzyczysz, drzesz pizdę To takie gry wychodzą, ale takich pełnoprawnych jak Half-Life Alyx to nie ma. No niestety, no to kurwa Half-Life Alyx. Half-Life Alyx, moi drodzy. 93 zł. 4 lata temu wyszła najlepsza gra na VR w historii. Nie wyszła lepsza nadal. 4 lata, rynek gier, gdzie co roku wychodzi gra roku, co miesiąc wychodzi <laughs> gra roku jakaś, co chwilę jakieś nowa. Przez 4 lata nie wyszła lepsza gra. Po prostu, no nie wyszła żadna lepsza gra. Nie odpaliłbyś tej gry na podzespołach Questa 3 nawet. Ale przecież nikt normalny nie bierze pod uwagę, żeby odpalać tak zaawansowaną grę graficznie na bezprzewodowych goglach na ich infrastrukturze. Taką grę musisz podpiąć Questa do kompa przez kabel. Przecież to jest normalne, że te questowe 3, Meta Quest 3, że się normalnie podpina przez kabel i na kompie to jest przecież przetwarzane, na karcie graficznej. A to, że ty już nie masz dobrego kompa, to już no nie wiem, no beka z ciebie, biedaku, może tak powiedzieć twórca tej gry. No on nie robi tej gry dla biedaków, on nie robi tej gry dla ludzi, którzy chcą za darmo, on robi tą grę dla ludzi, którzy wydają 4000 na indeksa i wydają jeszcze 3000 na kartę graficzną. On nie robi tego dla wszystkich, bo ta gra by taka nie mogła być. Ona by nie mogła mieć takiego budżetu i nie mogłaby tak wyglądać graficznie. No właśnie, tak jak Buraczek gada. Także słuchajcie, tyle. Tyle, tyle, tyle.